O, jesteście już! No dobra, to czas zacząć opowiadać o zbliżających się premierach, na które wydamy pewnie bardzo dużo.
The rich idle.
Niby listopad, niby zima, a temperatura w pokoju niejednego gracza dochodzi do punktu wrzenia.
The poor starve. Our fight for liberty begins.
Takich emocji związanych z tymi najciekawszymi produkcjami dawno nie było. Chcecie wiedzieć, co nas czeka? To siadajcie, łapcie za popcorn i coś do picia. Zaczynamy!
I never sail away, I'll never go.
It is not your place to choose your own targets.
And I was there, standing outside your door, waiting for you to show.
Jak widać, w tym roku asasyńska ekipa jest szczególnie duża.
Revolution is a game of power.
Na początek odwiedzimy ogarnięty rewolucją Paryż.
It is played in the shadows
Czy przyniesie nową jakość?
and scored in blood.
Bardzo na to liczymy i trzymamy za to kciuki.
So young, and yet so serious.
Trust no one, not even those you call friends.
You're not an apprentice anymore, assassin.
The rich idle. The poor starve. Our fight for liberty begins.
This is what France has come to.
I never walk away, I never sail away, I'll never go.
It is not your place to choose your own targets.
And I was there, standing outside your door, waiting for you to show me how to stay.
There are some who would reign in fear, but we are stronger together.
Ready to fight.
Niby to Assassin, niby nic się nie zmieniło, ale coś najwyraźniej nie pasuje. Nasz bohater zamiast wspierać asasynów przeszedł na ciemną stronę mocy i z uporem likwiduje dawnych kolegów. Mało tego, ściga ich od Nowego Jorku aż po wody północnego Atlantyku.
The assassins were my brothers. Now I hunt them to the ends of the earth. And I swear I will not fail.
O panowie, nowe Call of Duty osadzone w przyszłości już wyszło. Gra w sieci jest szybka, ultra szybka i to na dedykowanych jej serwerach. Zapewne większość z was już w nią grała, więc nie ma o czym mówić, że głównym bohaterem opowieści dla pojedynczego gracza jest Kevin Spacey.
Politicians don't know how to solve problems, but I do.
Jeśli nadal wam mało, no to łapcie jeszcze to. W Paszczy Szaleństwa co prawda byliśmy już na tropikalnej wyspie, ale najwyraźniej poziom szaleństwa uzależniony jest od temperatury. Przynajmniej według Ubisoftu, którą czwartą część Far Cry'a osadził w Himalajach. Jedno jest pewne, na pewno za szybko się nie znudzimy. No to sami zobaczcie. Kolejny rok i kolejna odsłona kultowego już menadżera piłkarskiego. Pasjonaci cieszą się, zbierając prowiant na wiele zerwanych nocy, a my przechodzimy dalej.
Swego czasu polskie Dead Island wstrząsnęło branżą, nawet jeśli chodziło o jej pierwszy zwiastun. Kolejna odsłona tej serii będzie miała znacznie ciężej. Komiksowa, grubo ciosana grafika. Bardziej odstrasza niż zachęca do gry, ale sami zobaczcie.
I promised that I would let the world know our story. Our story of what happened here on this island, Narapela. And I'm getting the story off the island. I'm just not sure I will.
Once we get this story, Cliff's dad is gonna publish it worldwide. Worldwide.
I met someone. Who the hell are you? She knows a lot about what's happening here.
Figured you needed a hand. You can call me Xian Mei.
My name is Cliff Kalo.
Tego tytułu raczej nikomu nie trzeba przedstawiać.
A few weeks ago, I was happily sulking by my swimming pool.
No może osobom, które ostatnie lata spędziły w dżungli.
What do you want? Just came by to see if there's something I can help you with.
Tak czy siak, nowe GTA z trybem online z przytupem uderza w konsolę nowej generacji, oferując przy tym garść nowości i prezentów dla posiadaczy wcześniejszego wydania tej gry.
I'm retired. My psychotic best friend shows up out of nowhere to torture me over mistakes I made over a decade ago.
A jeśli chodzi o wersję PC, to trzeba będzie na nią jeszcze troszeczkę poczekać.
Back in the game?
I guess.
Yes! Woo! Welcome back, man!
We're all professionals. We all know the score.
This is legit business. 401ks, tax returns and all.
We're gonna move quick, and we're gonna keep cool.
My job, my score, get your own!
You are alone, you pathetic psychopath!
Suppose a group hug's out of the question?
Szmacianki powracają na PlayStation, tym razem na trójkę i czwórkę i znów rozpęta się piekło tworzenia nowych poziomów postaci i gier. Oczywiście po zakończeniu kampanii fabularnej. Ta polska produkcja zapowiada się bardzo wyjątkowo, no sami zobaczcie.
Burzliwe są dzieje tego tytułu, skoro zaliczył on obsługę o rok, chociaż tylko i wyłącznie w wersji PC. Gorzej, że szczęśliwego końca jak na razie nie widać. Konsolowcy będą musieli poczekać do przyszłego roku. Przynajmniej miejmy nadzieję, że wszystko się uda. Kojarzycie firmę? To ci od wiecznie żywego i trwałego Minecrafta i od 2,5 miliarda dolarów, za które sprzedali się Microsoftowi. Ich powstający projekt w cieniu klockowej przygody, ich projekt sieciowej karcianki ujrzał światło dzienne. Zajęło im to co prawda dużo czasu, bo 3 lata, ale i tak dobrze, że jest. Jesteście już zmęczeni czwartym Battlefieldem? No to mamy dla was dobrą wiadomość. Oto ostatni dodatek do tej produkcji, a w nim nieco nowych map, nieco przyszłości i kilka futurystycznych zabawek do wykorzystania. A co dalej? Dalej to czekamy i zobaczymy.
A na koniec mamy dla was sieciową zabawę poszukujących skarbów płetwonurków i grupy rekinów, w których także wcielają się gracze. Zapowiada się bowiem całkiem nieźle, także pod względem wizualnym. Ale kto na to czeka? I tak dotarliśmy do końca naszego zestawienia najciekawszych premier listopada. Pocieszcie się, w grudniu będzie spokojniej, nieco. No ale nie możemy narzekać. W opisie macie link do głosowania i tam głosujcie, jaką grę byście wybrali, kupili, nie kupili i nie wiem, no, byście wybrali, ale nie możecie kupić i tam. Trzymajcie się i do kolejnego zestawienia.
Nothing ever lasts forever. Everybody wants to rule the world.